Moi drodzy, wielu z Was pod ostatnim odcinkiem pisało: wow, jaki fajny odcinek, dzięki niemu nie będę już musiał czytać książek. No nie, nie o to chodziło w tym odcinku. Według mnie Bayardowi chodziło o to, że nie da się przeczytać wszystkich książek, które przeczytać powinniśmy, ponieważ życia nam nie wystarczy. Jest ono za krótkie. Ale nie należy z tego powodu rozpaczać, ponieważ jeżeli nasza dotychczas zdobyta wiedza z zakresu literatury i kultury pozwala, żeby swobodnie się o tych książkach wypowiadać, których nie przeczytaliśmy, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to robić. Ale co nam daje wiedzę z zakresu literatury i kultury? Między innymi czytanie książek. Więc paradoksalnie, żeby swobodnie mówić o książkach, których się nie przeczytało, trzeba się sporo naczytać. A jak się przekonać do czytania? O tym opowiem w tym odcinku. Tak jak ostatnio mam ze sobą książkę, która jest jedną z najważniejszych w moim życiu. Odkryłam ją na studiach, więc późno, ale zakochałam się już od pierwszego zdania. Zaraz to zdanie znajdę. Czasownik czytać nie znosi trybu rozkazującego. Niechęć tę dzieli z kilkoma innymi, z czasownikiem kochać, z czasownikiem marzyć. Niby proste, a myślę, że większość z nas nie zdaje sobie z tego sprawy, zwłaszcza rodziców i nauczycieli. Dlatego oni powinni tę książkę przeczytać. I wszyscy inni też. A książka ta to Jak powieść Daniela Pennaca. Szczerze polecam. Problem z czytaniem pojawia się wtedy, kiedy czytanie przestaje dzieciom dawać radochę. Tylko według Pennaca ta radocha nie jest utracona, tylko gdzieś zagubiona i trzeba ją odnaleźć. Problem jest też wtedy, kiedy zaczyna się szkoła i obowiązek czytania, kiedy rodzice z osób, które czytywały dzieciom wieczorami książki, stają się księgowymi i odpytują potomków, ile dzisiaj stron przeczytałeś, ile z tego zrozumiałeś, co tam się wydarzyło. No, moi drodzy rodzice, tak nie robimy. Według Pennaca dobrym rozwiązaniem jest czytanie dzieciom na dobranoc, nawet wtedy, kiedy uznamy, że są już na tyle duże, że powinny czytać same. Ale jeśli czytanie kojarzy im się tylko z obowiązkiem i przymusem, to nie będą czytać same. No, nie da się ukryć, że trzeba trochę nakombinować, żeby zachęcić maluchy do czytania, ale powstaje coraz więcej akcji, które w tym pomagają, więc ostatecznie chyba nie jest tak źle. Powstają różne kolorowe serie książeczek, ja nawet taką serię mam. To seria Poczytaj ze mną i ona właśnie zachęca rodziców do wspólnego czytania z dzieckiem, do wspólnego przeżywania tych wszystkich historii. Ja co prawda dzieckiem już nie jestem, ale liczę na to, że kiedyś ta seria mi się przyda. Bardzo ważne jest to, że ta seria pokazuje dzieciom różne rodzaje książek. Pokazuje, że mają one przed sobą wielką bibliotekę, z której mogą wybierać to, na co mają ochotę. I to powoduje, że czytanie wydaje się dzieciom o wiele przyjemniejsze. To pozwala dzieciom budować własną podmiotowość. Pokazuje im, że mogą być takie, jakimi chcą być. Boże, jakie to jest głębokie.
Wiem, że to trochę kłóci się z ideą lektur, które są nam z góry nakazane i nic z tym nie możemy zrobić. Ale moja propozycja jest taka. Podejdźcie do lektur zadaniowo. Trzeba je przeczytać tak, jak trzeba się nauczyć tabliczki mnożenia czy zasad dynamiki. No i doskonale wiem, że czasami porządnie się znudzicie czytając jakąś lekturę i będziecie mieć poczucie straconego czasu. Ale w dorosłym życiu będziecie robić mnóstwo rzeczy, na które stracicie czas i które Was porządnie znudzą. Więc może po prostu potraktujcie czytanie lektur jak taki trening przed tym, co Was czeka w dorosłym życiu. Problem z lekturami jest też taki, że trzeba o nich gadać, a książki nie są po to, żeby o nich gadać. Więc sporo uczniów po prostu wstydzi się mówić o książkach, ponieważ nie chce, żeby ktoś publicznie wytknął im, że czegoś nie zrozumieli. Ja na przykład należałam do takich uczniów, do takich studentów. Nie lubiłam mówić o książkach, nie lubiłam wypowiadać na zajęciach, ponieważ bałam się, że będę rozliczana z własnych przemyśleń. Wiem, że sporo osób tak ma, a nakaz wypowiadania się o lekturach z tą naturą się kłóci. Mam jednak wrażenie, że można młodzież zachęcić do czytania książek, bo co stoi na przeszkodzie, żeby nauczyciele najpierw opowiadali o lekturze, a dopiero potem o niej rozmawiali. Na przykład ja na studiach miałam kilku takich profesorów, którzy tak barwnie, tak kolorowo opowiadali o książkach, że ja zaraz po zakończonym wykładzie biegłam do biblioteki, żeby daną książkę wypożyczyć. Czasami, okej, czułam się rozczarowana, ale to rozczarowanie nie powodowało, że w przyszłości nie ulegałam zachwytom tych profesorów. No ale nie da się ukryć, że ten zachwyt trzeba umieć wyrażać. Na koniec jeszcze wrócę do książki Pennaca, ponieważ on wymienia 10 fantastycznych praw czytelnika, które warto znać. Pierwsze prawo to prawo do nieczytania. Podobnie miał Bayard. Drugie prawo to prawo do przeskakiwania stron. I tutaj Pennac genialnie rozprawia się ze streszczeniami, które nazywa wycinaniem fragmentów książek ogromnymi nożycami głupoty, które czynią tekst skarlałym, zubożałym, napisanym prostym językiem, który tylko przypomina język autora. Więc moi drodzy, streszczenia to według mnie ostateczna ostateczność, ale na pewno nie klucz do poznania lektury. Kolejne prawo to prawo do nieskończenia książki. Nie miejcie wyrzutów sumienia, jeżeli odkładacie jakąś książkę, chociaż nie skończyliście jej czytać. Może kiedyś do niej wrócicie, może nie. W obu przypadkach nic się złego nie dzieje. Prawo do czytania jeszcze raz. Jeżeli myślicie, że czytanie czegoś po raz kolejny to strata czasu, to nie myślcie tak. Prawo do czytania byle czego. Prawo do bowaryzmu, choroby przenoszonej przez tekst. Najpierw przeczytajcie, co to bowaryzm. Prawo do czytania byle gdzie, na przykład w kiblu. Prawo do czytania na wyrywki, zwłaszcza w wypadku książek, które składają się z kilku odrębnych tekstów. Prawo do czytania na głos, dobre na dykcję. A na końcu prawo do milczenia. A teraz zadajcie sobie pytanie, z ilu z tych praw korzystacie. A jeżeli korzystacie, to czy gnębią Was wyrzuty sumienia? A jeżeli gnębią, to może po prostu wyluzujcie.
Mam wrażenie, że mamy po prostu złe podejście do czytania książek. Brakuje nam tutaj pewnego rodzaju luzu, dystansu. Powinniśmy każdą książkę traktować jak odrębną przygodę. I albo ta przygoda nam się podoba i zanurzamy się w niej w całości, albo z niej rezygnujemy. Pamiętajcie też, że książki niezwykle nas rozwijają, relaksują, odcinają od problemów, zwiększają zasób słów, a także pomagają opanować ortografię i interpunkcję. Dzięki książkom jesteśmy w stanie przeżyć więcej, niż dane nam jest przeżyć we własnym życiu. I dzięki temu możemy lepiej zrozumieć drugiego człowieka oraz to, jak jest zbudowany ten cały pogmatwany świat. Zatem nie bójcie się sięgać po książki. To, co dzięki nim przeżyjecie, jest wasze i nikt wam tego nie zabierze. Dlaczego więc sami sobie tę frajdę odbieracie?